Fantastyczne wystąpienie, gdzie kiedy pan poseł Witczak mówił z wielkim spokojem, że nie będzie szanował prawa, że daje możliwość selektywnego podejścia do wyroków sądów arbitrażowych, prawa międzynarodowego.
To nie jest...
Pani redaktor, pan poseł Witczak z wielkim spokojem powiedział, że nie będzie szanował prawa, a na koniec zrobił oczywiście fajny wybieg, czyli uciekł do przodu i mówił, że każdy, kto będzie chciał kierować się prawem, jest idiotą. No otóż, szanowni państwo, no,
Nie to powiedział pan
Nie
no to
poseł.
to powiedział.
powiedział, owszem, że jeżeli będzie chciał aresztować, nie, ale panie, panie
No musi pan jednak do szkoły podstawowej i tam zacząć od logiki.
Dobrze, panowie.
Mogę.
pośle, spokojnie, pan jest nerwowy, starszy ode mnie, a bardziej nerwowy od, od gówniarza.
Bardzo jestem nerwowy.
Już, no.
Na wyższym poziomie będziemy prowadzić tę rozmowę. No.
Będziemy...
Na wyższym poziomie merytorycznym oznacza szanowanie prawa, panie pośle. I ja chciałbym jednak szanować prawa, niezależnie od tego, czy będzie tu przyjechał ktokolwiek z Hamasu, czy z Izraela. Jeżeli chcielibyśmy rzeczywiście upamiętnić osiemdziesiątą rocznicę Auschwitz, to jest do tego wiele osób, które nie są ścigane prawem międzynarodowym w Izraelu. I ja nie mam przeciwko.
I dlatego, i dlatego przyjedzie minister edukacji.
Ale pan wypowiadał się w konkretnym kontekście Netanyahu, w konkretnym, konkretnym kontekście i pan powiedział, że można selektywnie używać prawa, z czym Konfederacja nigdy
Pani, pani, pani redaktor zadała, pani redaktor zadała trudne pytanie.
Mam pytanie jeszcze inne.
się nie, nie zgadzała.